Zaczynamy naszą przygodę na północy. Przespaliśmy noc w Chiang Mai w hotelu Holiday Inn, który zrobił na nas niezłe wrażenie. No i czeka nas przejażdżka po tym pięknym mieście. Myślę, że nie będzie łatwa, ale na pewno będzie emocjonująca. W azjatyckich miastach, gdzie popularne są skutery, trzeba uważać na obie strony samochodu, bo skutery lubią wyprzedzać z lewej i z prawej, a jak też z lewej i z prawej jednocześnie. Więc zanim ruszymy cokolwiek samochodem, to trzeba naprawdę mieć oczy dookoła głowy.
Jak już wiecie, Kamil i Ewelina trafili na północ Tajlandii, a tam na nich czekało niezwykłe schronienie.
I zaczęliśmy nasz pobyt na północy. Zaczęliśmy od niesamowitego odkrycia. Nie jest to co prawda odkrycie archeologiczne, ale odkrycie fantastycznego miejsca do spania. Poprzez Airbnb znaleźliśmy, jakby to nazwać, w zasadzie fantastyczną willę, w której wynajmujemy jedną z czterech sypialni. Miejsce jest niesamowite. Pokażę wam, jaki krajobraz roztacza się z naszego tarasu. Tam widać górę Chiang Dao. To jedna z najwyższych gór w całej Tajlandii. A przed nami piękne pola. Pola kukurydzy. Co ciekawe, stosuje się tu płodozmian. Na przemian zasiewany jest ryż i kukurydza. Podobno to dobrze działa na odświeżenie gleby. Ale warto popatrzeć też na miejsce, w którym spędzamy czas. No, fantastyczna willa, niesamowicie mili gospodarze, a to wszystko za niewielkie pieniądze. Tajlandia Północna jest najtańszą częścią do podróżowania z Tajlandii. Oczywiście okolica Chiang Mai, Chiang Rai jeszcze nie jest tą dolną granicą taniości. Absolutnie najtaniej jest w prowincji Isan, ale ona nie jest zbyt popularna, nie ma aż tak pięknych widoków jak tutaj, ale i tak jest bardzo, bardzo tanio. Nasi gospodarze swój dom dla turystów otworzyli w styczniu, teraz jest luty, więc jesteśmy pierwszymi gośćmi, jesteśmy traktowani jak prawdziwi VIP-owie. Spodziewaliśmy się, skoro śniadanie jest w cenie, że będzie to tost z dżemem. Tymczasem śniadanie gotowała dla nas gospodyni. Jest to zupa miejscowa, nie wiem jaka jest tajska nazwa. Coś na zasadzie rosołu z wieprzowiny, z ryżem, pycha. No i oczywiście do tego europejski zestaw, czyli tosty, paróweczki, jajeczka i tak dalej. Żyć nie umierać. To wszystko za bardzo, bardzo relatywnie małe pieniądze. I jeszcze, co warto podkreślić, nasza gospodyni zadeklarowała się, że przy okazji będzie naszym przewodnikiem. Nie tylko będzie dzieliła się z nami swoją wiedzą i obserwacjami, ale też chętnie zabierze nas swoim samochodem i obwiezie po okolicy. No niesamowita gościnność.
Gościnność gościnnością, zabierzmy się zatem za atrakcję. Północ Tajlandii nie jest tak atrakcyjna jak południe. Kusi jednak bardziej ludzi, którzy wolą górskie wspinaczki oraz bardziej zrównoważony klimat niż tylko skwar, upał i w ogóle co. Dlatego tak bardzo popularne na północy jest rolnictwo. Lokalne wioski żyją z niego wśród dorzecz rzek, a także wie co jeszcze mam opowiedzieć. Dlatego bardzo proszę, jeżeli wyłapiecie te informacje, to proszę serdecznie was jak najmocniej. Pomóżcie, bo mam tu powiedzieć, no o co chodzi. Nie mam zielonego pojęcia. Za to to jest kwiatek ładny, prawda? No a to jest Ewelina, macha. O, widzieliście, Ewelina machała. Fantastyczna sprawa. No, myślę, że o, pani tutaj z motyką. Generalnie jest spoko, nie? Teraz idziemy do góry, do domu, a to jest takie o, no. Tak mieszkają Tajowie. Domy są często umieszczone na palach, w związku z czym... A to wodospad. No i Kamil tam se chodził między krzakami, a tutaj idzie po schodach, ponieważ wodospad czasem trzeba iść w górę. O, to jest wodospad, a to już też jest wodospad. Tylko teraz takie bardziej profesjonalne ujęcia wodospadu. No, także tego. Koniec tego zwiedzania, dość wystarczy czas coś przekąsić, a jeżeli przekąsić, to można przy okazji czegoś się nauczyć. Ot, na przykład jak trzymać pałeczki.
Okay. Okay. Then you have to hold this. Then you only move. ได้ได้ Only top.
Myślę, że z tego jedzenia nudli to będziemy w stanie nakręcić po prostu dynastię, serial na 300 odcinków i wykorzystamy tylko <laughs> jeden talerz.
Za 2 tygodnie Kamil <laughs> będzie.
Za 2 tygodnie już będę pierwszy makaronik.
Tak.
Jesteśmy w Parku Narodowym. Nasza przewodniczka i gospodyni wiezie nas na górę Chiang Dao. Do parku cudzoziemcy płacą wstęp 200 batów, ale nasza przewodniczka stwierdziła, że to za dużo i powiedziała panu na pobudce, że możemy zapłacić co najwyżej połowę. Tak też zrobiliśmy. Dobrze mieć lokalnego przewodnika.
Góra, na którą udają się nasi dzielni reporterzy, ma 2175 metrów nad poziomem morza.
Właśnie kończymy pobyt na punkcie widokowym, na którym byliśmy około 5 minut. Nasze tajskie koleżanki zmarzły, a jest tutaj 20 stopni na plusie. No co poradzisz, jak nic nie poradzisz. Jest zimno, 20 stopni. Wszyscy mają gęsią skórkę. Chyba jestem jedyny, któremu się podoba ta pogoda i temperatura. A przed nami widzimy górę Chiang Dao.
Na sam koniec naszego pierwszego północnego materiału udajemy się na spotkanie. Na spotkanie nietypowe, bo będzie to spotkanie z mnichem. Mnich rezyduje w buddyjskiej świątyni, oczywiście. A ta świątynia nazywa się Wat Humangna. Wat Humangna. Tak jest. Dużo jest tam literek, generalnie takich powtórzonych i ciężko to się wymawia, więc może zamiast próbować po raz kolejny, powiem wam o tym, że bardzo ciekawy sposób jest do tego, żeby do mnicha się dostać. Trzeba się swoje nachodzić, ale tak nietypowo.
Jesteśmy świeżo po spotkaniu z jakimś bardzo ważnym mnichem. Podobno bardzo znana osobistość. Zostaliśmy obdarowani takim, nie wiem, czymś w stylu różańca. A mnie strasznie bolą mnie kolana, bo tak całą drogę do bardzo znanego mnicha i z powrotem trzeba było pokonać w klęczkach. Ale doświadczenie ciekawe. Nasze przewodniczki były pod bardzo dużym wrażeniem tej osoby, więc zapewne to w świecie duchowości buddyjskiej postać robiąca wrażenie.
Dzięki wielkie za dziś. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym północnym materiale na fly4free.tv.